Null nawet nie wiedział o istnieniu kodeksu, więc po tym, jak Riot zabił Ediego, Venom przywrócił go do życia, co doprowadziło do jego powstania. Ten kodeks jest kluczem do uwolnienia Nulla z jego planety. Skoro kodeks powstał w filmie Venom, kiedy Venom wskrzesił Ediego, to dlaczego Null wysłał Xenofaga za Eddiem i Venomem dopiero teraz, a nie zaraz po jego stworzeniu? Odpowiedź brzmi: Null nie wiedział o istnieniu kodeksu. Null wyczuł kodeks dopiero, gdy Eddie i Venom przybyli na ZIEMIE 616 w scenie po napisach Venom 2 z powodu zaklęcia doktora Strange'a. Teoria sugeruje, że Null, którego widzieliśmy w Venom: The Last Dance, pochodzi tak naprawdę ze świata MCU, a nie ze świata Sony. Dlatego, gdy tylko Eddie i Venom trafili na ZIEMIE 616, Null ich wyczuł i użył swoich portali multiwersalnych, aby wysłać za nimi Xenofaga, żeby odzyskał kodeks. Gdyby Peter nie zepsuł zaklęcia doktora Strange'a, Null nie byłby w stanie wyczuć kodeksu, a Venom mógłby nadal żyć.